Kapłańskie serce. Rekolekcje o umocnienie powołania z Janem Pawłem drugim. Fabryka Solvay. Z kolei po upływie lat wczesnej młodości takim seminarium stał się kamieniołom i oczyszczalnia wody w fabryce sody w Borku Fałęckim. Ale to już nie było tylko preseminarium, jak w Wadowicach. Fabryka stała się dla mnie na pewnym etapie prawdziwym seminarium duchownym, choć zakonspirowanym. Pracowałem w kamieniołomie od września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, a w rok później przeszedłem do oczyszczalni wody do fabryki. Tak więc lata związane z kształtowaniem się ostatniej decyzji pójścia do seminarium wiążą się właśnie z tym okresem. W jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku rozpocząłem studia w konspiracyjnym seminarium jako dawniejszy student polonistyki, a aktualnie jako robotnik fizyczny Solvayu. Wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy z tego, jak wielkie to ma dla mnie znaczenie. Dopiero gdy jako kapłan w czasie studiów w Rzymie poprzez moich kolegów z kolegium belgijskiego zetknąłem się z problemem księży robotników oraz ruchem chrześcijańskiej młodzieży robotniczej. Wówczas uświadomiłem sobie, że to, co stało się tak bardzo ważne dla Kościoła i dla kapłaństwa na Zachodzie, kontakty ze światem pracy, ja właściwie już miałem wpisane w swoje własne doświadczenie życiowe. Miałem za sobą doświadczenie wprawdzie nie księdza robotnika, ale seminarzysty robotnika. Wiedziałem, co to jest praca fizyczna, gdyż byłem robotnikiem. Spotykałem się na co dzień z ludźmi ciężkiej pracy. Poznałem ich środowisko, ich rodziny, ich zainteresowania, ich ludzką wartość i godność. Osobiście doznałem od nich wiele życzliwości.
Wiedzieli, że jestem studentem i wiedzieli, że jeżeli tylko na to okoliczności pozwolą, wrócę do studiów. Nigdy jednak nie doznałem z tego powodu jakiejś nieżyczliwości. Nie drażniło ich to, że do pracy przynosiłem książki. Mówili, my tu przypilnujemy, a pan niech sobie poczyta. Działo się tak zwłaszcza na zmianach nocnych. Mówili często, niech pan sobie odpocznie, a my przypilnujemy. Zaprzyjaźniłem się z wieloma robotnikami. Nieraz zapraszali mnie do swoich domów. Już jako kapłan i biskup chrzciłem ich dzieci i wnuki, błogosławiłem związki małżeńskie i prowadziłem pogrzeby wielu z nich. Miałem także sposobność przekonania się o tym, ile drzemie w nich zainteresowań religijnych i życiowej mądrości. Te kontakty, jak wspominałem, przetrwały długo po zakończeniu okupacji, właściwie aż do czasu mojego wyboru na biskupa Rzymu, a niektóre trwają do dzisiaj w formie korespondencji. List Ojca Świętego Jana Pawła drugiego do kapłanów na Wielki Czwartek dwutysięcznego roku. Czyńcie to na moją pamiątkę. Tajemnica eucharystyczna, w której jest ogłaszana i uroczyście wyznawana śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa w oczekiwaniu na Jego przyjście, jest samym sercem życia Kościoła. Dla nas zaś ma ona znaczenie zupełnie szczególne. Stanowi mianowicie samo centrum naszej posługi. Posługa ta nie jest oczywiście ograniczona do sprawowania Eucharystii, ale obejmuje głoszenie słowa, uświęcanie ludzi przez sakramenty i przewodzenie ludowi Bożemu we wspólnocie i w służbie. Jednakże Eucharystia jest centrum, z którego to wszystko promieniuje i ku któremu wszystko prowadzi. Wraz z Eucharystią narodziło się w wieczerniku nasze kapłaństwo.
To czyńcie na moją pamiątkę. Słowa Chrystusa, choć skierowane do całego Kościoła, powierzone są jako szczególne zadanie tym, którzy przejmą posługę pierwszych apostołów. To im Jezus powierza dopiero co dokonany czyn przemiany chleba w Jego ciało i wina w Jego krew. Czyn, w którym On wyraża się jako kapłan i żertwa. Chrystus pragnie, aby od tej chwili Jego czyn stawał się w sposób sakramentalny przez ręce kapłanów, także czynem Kościoła. Kiedy mówi to czyńcie, wskazuje nie tylko na czyn, ale także na jego sprawczy podmiot, to znaczy ustanawia kapłaństwo misterialne, które staje się w ten sposób jedynym z konstytutywnych elementów samego Kościoła. Ten czyn ma być spełniany na jego pamiątkę. To wskazanie jest istotne. Eucharystyczny czyn sprawowany przez kapłanów będzie uobecniał w każdym pokoleniu chrześcijan, w każdym zakątku ziemi dzieło dokonane przez Chrystusa. Gdziekolwiek sprawowana będzie Eucharystia, tam w sposób bezkrwawy uobecni się krwawa ofiara Kalwarii. Tam obecny będzie sam Chrystus, Odkupiciel świata. To czyńcie na moją pamiątkę. Kto słyszy te słowa w murach wieczernika, odruchowo próbuje sobie wyobrazić, jakich uczuć doznawał Chrystus. Były to dramatyczne godziny poprzedzające mękę. Ewangelista Jan przytacza przejmujące słowa, którymi Mistrz przygotowuje apostołów na swoje odejście. Jakiż smutek widać w ich oczach. Ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełni wam serce. Ale Jezus dodaje im otuchy. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Chociaż misterium paschalne zabierze im go sprzed oczu, On będzie bardziej niż kiedykolwiek obecny w ich życiu i to przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Myśli świętego Jana Pawła drugiego. Na czym polega sekret tak wielkiego podziwu i miłości dla tego nowego świętego, ojca Pio z Pietrelciny? On jest przede wszystkim bratem ludu, co jest tradycyjną cechą kapucynów. Jest ponadto świętym taumaturgiem, o czym świadczą niezwykłe wydarzenia, liczne w jego życiu. Przede wszystkim jednak ojciec Pio jest zakonnikiem szczerze miłującym Chrystusa ukrzyżowanego. W tajemnicy krzyża uczestniczył on w ciągu swego życia również w sposób fizyczny. Audiencja dla uczestników kanonizacji ojca Pio, siedemnastego czerwca dwa tysiące drugiego roku. Modlitwa Jana Pawła drugiego za kapłanów. O Jezu, odwieczny arcykapłanie, boski ofiarniku, który w niewzrównanym porywie miłości dla ludzi, Twych braci, sprawiłeś, że chrześcijańskie kapłaństwo wytrysło z boskiego serca Twego. Nie przestawaj wlewać w Twoich kapłanów ożywczych strumieni Twej nieskończonej miłości. Żyj w nich, o Panie, przeistaczaj ich serca, uczyń ich mocą Twojej łaski narzędziem swego miłosierdzia. Działaj w nich i przez nich i spraw, by przyoblekłszy się zupełnie w Ciebie, przez wierne naśladowanie Twych godnych uwielbienia cnót, wykonywali mocą Twego imienia i Twego ducha uczynki, które sam zdziałałeś dla zbawienia świata. Wracaj do nas, o Jezu, przez Twych kapłanów, ożyj w nich i przejdź znowu przez świat, ucząc, przebaczając, pocieszając, poświęcając się, nawiązując na nowo święte więzy miłości, łącząc serce boskie z sercem człowieczym. Amen.